Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika, a w dzisiejszym odcinku przygotowuję niespodzianki dla Karola. On ma urodziny i stwierdziłam, że przygotuję mu taki cały dzień wrażeń, w którym on będzie tak naprawdę w ciemno decydował, co wybiera na te swoje urodziny. I zaczynamy od pierwszej aktywności, która jest taka dosyć lightowa. Dwa wybory.
No.
Pierwsze lub drugie. Które wybierasz?
Dobra, no to... To.
Okej, <laughs> dobra, czyli śniadanie. Śniadanie przygotowuję Ci w domu, więc możesz się jeszcze bawić z burzą i zaraz dopiero będziemy gdzieś wyruszać, więc jeszcze masz chwilę czasu.
O. Dobra.
Zapraszam do stołu.
O. Fajnie. Dziękuję bardzo za śniadaneczko piękne.
Smacznego.
O.
100 lat, pierwsze 100 lat.
O, dziękuję.
Wszystkiego najlepszego. Nie ma teraz karteczek, tylko wybierz, która ręka.
Ta.
Dobra.
Burzę mam.
Wylosowałeś burzę.
No i mam burzę.
Ja mam chmurkę. To są oczywiście nowe lody, które stworzyliśmy przy współpracy z Koralem.
Wspólne nasze.
Tak, nasze pieskowe.
Trochę zazdro, bo ja właśnie chmurkę lubię, jeżeli chodzi o lody tutaj bardziej jestem team chmurka. Wy możecie właśnie w sumie pisać, nie? Które wam bardziej smakują, czy czekoladowe, czy właśnie śmietankowe.
Ja mega lubię tą czekoladę. Ona ma jeszcze tą strzelającą posypkę w sobie, dlatego ona tak właśnie fajnie, fajnie się wtedy rozpływa w ustach.
Tutaj też jest strzelająca posypka oczywiście.
Czyli masz troszkę łatwiej, bo to właśnie losowanie miało sugerować, jaką będziesz miał dzisiaj stylówkę. Czy czarną, czy białą.
Czyli mam czarną, burzową.
Więc masz czarną. I zaraz ruszamy na pierwszą aktywność. Mogę tylko powiedzieć, że musisz się ubrać no w miarę wygodnie i ciepło. Wiedziałaś, Chmura, że masz swoje lody? Burza, ty też masz swoje lody. Wiedziałaś o tym? Fajnie, co? Nie dla piesków, ale mega dobre. O!
Cały na czarno.
Będziesz miał dwie rzeczy do wyboru znów.
Czekaj, czy coś tutaj wyczuwam? Wyczuwam, że ta jest fajniejsza.
Tak, to racja.
Lodowisko! O jest, ej, fajnie.
Let's go. Tak?
A co było drugie?
Wrotkarnia.
O, to lepiej, o wiele lepiej.
To jest ostatni moment, w którym jeszcze żyjemy. Zobaczymy, czy tak wrócimy. Dawaj.
Czekaj, poczekaj.
Są trzy wybory, które wybierasz.
O, no.
Zamknij oczy i wybierz sobie.
No to.
<laughs> Dobra, to zobacz.
Gokarty.
Gokarty! Ale tam jeszcze czeka ci mała niespodzianka.
O. No dobra.
I co, on myśli, że się będzie z tobą ścigał?
Że ze mną będzie, a tak naprawdę ja nie będę, tylko będziecie wy, no bo ze mną by nie miał jakiejś super zabawy.
Dobra.
Coś pojeździsz ze mną?
Siema. Jest tu ktoś do objechania?
O! Cześć, cześć.
Siemanko.
Stóweczka każdy do puli, tak?
To po 5 dyszek, żeby były dwie stówki do wygrania.
No 64, nie? 250 zł.
Dobra, chłopaki zaczynają jeździć.
Ale będzie wyścig, no. Będą takie emocje, że to szok.
Czuję, że to nie będzie zabawa.
Nikt tu nie jest w ogóle dla fanu.
Nosi.
Dzień dobry.
O! Ale była walka!
Gratulacje, Karol. Daliśmy ci fory tylko dlatego, że masz urodziny, jak coś.
Tak, tak.
GoPro mi spadło, na zakręcie mi wypadło mi GoPro.
A ja tak jadę, patrzę, o leży. Cyk, zgarnąłem, nagrałem coś tam i oddałem.
O GoPro.
O, mamy straty,
Ale mamy też zwycięzcę.
Była dobra zabawa?
ale opłacało się, bo było bardzo fajnie.
Było.
Także...
Wygrał kasę, to odkupił. Jednak wyścig to wyścig, te czasówki nie oddają tych emocji.
No.
No.
Pierwsze miejsce Karol Wiśniewski.
Jest!
I drugiego nie ma. To był pewniaczek.
Medal?
Jest.
Gratulacje.
Dzięki bardzo.
Cały się spociłem.
Brawo, brawo, brawo.
Dobra, mamy patent na to, żeby nie prześwitywało. Robimy podwójną karteczkę, ta jest pusta. Tutaj do wyboru masz albo fast foodzika, albo restaurację. Co wybierzesz?
Ale ty, słonko, nie możesz patrzeć się na to i mówić albo fast foodika, albo co. <laughs> Bo ja to widzę. Nie chcę tego widzieć, ale ja to widzę, no.
<laughs> Dobra, to czekaj.
W sumie szczerze zjadłem sobie fast fooda i on będzie pewnie tu.
Ej, no.
O!
Jerzy jest największym hejterem fast foodów, ale przed nami.
Jem wege burgerka, więc jeszcze nie jest tak źle. Ej, co jest? Taki coś jest?
To jest mega mocne.
Menu? What?
No patrz. Serek halloumi, ser, no.
A jest to w menu?
Nice.
Smacznego. My teraz lecimy na kolejną aktywność i już mogę tylko ci zdradzić, że twoje włosy już nie będą wyglądać tak samo.
No. A, to może i dobrze w sumie, bo jestem taki zarośnięty trochę. <laughs>
Uwaga, masz dwa wybory. Co wybierasz?
Czekaj, ostatnio chyba był dolny, to teraz będzie górny.
No dobra, sam możesz zdecydować, co będziesz miał na głowie.
A tu było co?
<laughs> Tu była fryzura w ciemno. Jest 15:39, Karol teraz jeszcze jest na fotelu u Barbera, a w domu w międzyczasie przygotowuje się kolejna niespodzianka dla niego. Ja się już nie mogę doczekać, też zaraz idę obczaić sytuację, ale najpierw muszę go gdzieś zostawić. No i wymyśliłam pod to kolejną aktywność. Sami zobaczcie, co to będzie. Dziewczyny na bieżąco wysyłają mi update, co jest teraz w domu, bo oczywiście już zaczęły pompować balony, już się rozkłada ścianka. Tak jak na przykład już jest rozłożona maszyna do popcornu i tutaj szyld dla Karola, więc robi się wszystko, organizuje. I też oczywiście zaprosiłam ekipę. Karol o tym nie ma pojęcia, już się tak bałam, że się chłopaki na go-kartach wygadają, ale się nie wygadali, więc w sumie spoko. No i później się wszyscy zbiorą i zrobią małą niespodziankę.
Ej, no bardzo ładnie.
No, wyglądasz tak totalnie fresh.
No dobrze.
Mała podpowiedź co do kolejnej aktywności.
No.
Takiej aktywności jeszcze nie miałeś.
O, to ciekawe.
Dojedziemy do 2 minuty, zaraz się przekonasz, o co chodzi. Nasza miejscówka jest tutaj, więc mam dla ciebie dwie karteczki do wyboru.
No. Dobra. Już mogę?
Tak.
To będzie szybki wybór. Lecimy z tym. Ostatnio była góra, teraz dół.
<gasps> No dobra, masaż całego ciała, 90-minutowy.
What? Ej, bo teraz właśnie tak powiem ci, że u tego barbera się zrobiło tak o, no, taka chillera.
Tak? No to chodź.
Ej, to dzisiaj w sumie trafiam na najfajniejsze rzeczy same.
Dobra. Tak, w ogóle mega fajnie się trafia.
<laughs>
Wow. Ej, mega fajne takie. Karol zostaje na masażu, a ja zmykam do domu, żeby sprawdzić, jak tam sytuacja z przygotowaniami do imprezy. Wszystko na razie idzie dobrze z planem, więc git. Takiego mrocznego klimatu jeszcze tu nie było. Mega mocne. W ogóle jaka jest gigantyczna. Ona robi robotę. Że są te żetony, te karty.
Ale było fajnie, słuchajcie, mega mi to było potrzebne, bo ostatnio dużo przy kąpie siedzę i mnie pani po prostu tak świetnie wymasowało. No to jakie są karteczki, co one tam mi mówią?
<laughs> Ty boisz się tych karteczek?
No, trochę tak.
Takie.
Dobra.
Jaki jestem przestraszony w ogóle.
To tam biorę.
Dobra. No to robisz tutaj po prostu tak jak ja. Burzę, uzupełniasz chmurkę, bo masz na ręce.
O, na ręce. Dobra.
Jesteście ciekawi, jak będzie wyglądać Karola Dziarka? Zaraz to oczywiście zobaczycie, a ja Wam jeszcze daję info, że nasze lody chmurki i burze zaczynają się już pojawiać się w punktach sprzedażowych, więc koniecznie biegnijcie do sklepu i próbujcie, dajcie znać, w jakim teamie jesteście, czy team chmurka, czy burza.
Ej, no fajna.
Fajna, fajna. Ja mam tu.
No. Zarąbiście. Dobra.
Teraz jedziemy do takiej miejscówy, że nie możesz wiedzieć, gdzie jedziemy, więc będę cię prosiła, żebyś na co?
No. Już teraz?
Tak.
No to zakładam w takim razie. Ale już się boję tych karteczek.
Then all my friends saw me. I gotta run, run, run. I gotta.
Uważaj, bo może być troszkę ślisko.
No.
Dobra, masz dwie rzeczy do wyboru. Co się cieszysz?
No wiem, gdzie jesteśmy, no.
Tak?
No, raczej tak. <laughs>
<laughs>
To czekaj, poprzednio wziąłem chyba górę, to dobra, teraz dół, no.
No, dół?
Ta.
Dobra, no to chodź. To zdejmę ci opaskę. Uwaga, uwaga.
No.
Dobra.
No już się domyśliłem, <laughs> ale fajnie, fajnie.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego najlepszego.
Ej, no jak to się spodziewałeś?
I teraz dla Wiki 100 lat, 100 lat. Widzicie dziarę moją?
Co?
Nową dziarę.
Wow! Burza jest zrobiona. Nice. Mega cute.
Ej, my też dzisiaj zrobiliśmy.
Też coś mamy, nie coś.
O.
No zobacz w ogóle, jak pięknie to przygotowane wszystko tu są, zobacz.
Tak, właśnie super, tutaj stół.
Zobacz.
Impreza w stylu poker.
Jakie to nieładne.
<laughs> No.
Zarąbiste.
Jaki tort w ogóle, o co jest?
Masz happy birthday, Karol, 27.
O.
Nie ukryje się już twoja data, ale jeszcze mam dla ciebie złotego grala.
No. O, kukurycki, nice, fajnie.
Więc tutaj też.
Dziękuję, Słonko, za zorganizowanie urodzin, bo w sumie miałem nie organizować.
No właśnie, jak usłyszałam, że nie organizujesz, to byłam taka, że no jak możesz nie organizować, jak cały czas chciałeś mieć te urodziny i cały czas mówiłeś, że będziesz chciał organizować, tak będziesz.
Więc bardzo miło. No.
No i finalnie nic nie zorganizowałeś, więc stwierdziłam, dobra, chociaż byśmy mieli mieć w domu urodziny, to ci zorganizuję na
Fajnie, dziękuję bardzo.
Mamy dla ciebie prezent.
O, tylko nie prezenty!
Jemy.
Proszę. Oto ten prezent.
Wielki album ekipowy.
Tak jest.
O, ale sztos. Ej, zarąbiście, bo ty właśnie mówiłaś, Wera, że fajnie mieć takie albumy, nie?
Tak.
O jest.
O nie, o nie, co to jest?
Tu później odkryliśmy, że da się drukować Mini Mike i Julka Żugaj.
On mi mówił o tym zdjęciu, no.
Tak?
<laughs>
Te stare polaroidy z domu pierwszego.
No, jaki wujaszek stary, znaczy młody.
Młody! O, to był dobry melanż, tak tylko powiem.
Prosi tutaj. Zajebisty prezent, fajnie, bardzo się cieszę.
Dobra, okej, dobra.
A pamiętasz, czy może ci powiedziałem, że na moje urodziny nie masz wejścia bez prezentu?
No dobra, mam, ale w aucie, to muszę iść do auta.
A auto mu kupiłeś?
Nie, no to idę, dobra, to idę.
W nowym aucie dla ciebie.
Ogólnie jest tak, że Przemek nigdy nie kupuje prezentów.
Karton kamieni.
I teraz już się chyba zreflektował, stwierdził, że kupi. No i zobaczymy co.
O, jeszcze nie mów hop!
Nie, wierzę w niego!
Nie, hajpujemy!
Już się mnie pytał!
Przemo mówił, że ma zajebisty prezent dla mnie. Podobno tak dobrego nigdy nie dostałem.
Zanim Przemo, to my mamy też coś dla ciebie. No, robimy takie fajne, a zresztą, co będę opowiadał, zobacz sobie. <laughs>
Uuu, lala, ale fajnie!
Wygrywasz dzień niespodzianek z Genzie.
Ponieważ to jest lepsze niż jedna niespodzianka, dlatego będziesz miał u nas cały dzień, masz voucher do wykorzystania jak najszybciej.
Doczekałem się, doczekałem się! Jest voucher! Voucher. Nie?
Widzowie też nie znają genezy tego, bo często robiliśmy takie odcinki i Karol tylko: a kiedy do mnie niespodzianki jakieś?
Tu jest prezent. To jest gips, 15 kilo gipsu, dlatego, że to jest praktyczny prezent, bo mówiłeś, że będziesz w swoim pokoju te pręty takie dawał i tam rzeźbił. To jest normalnie taki gips, żeby urzeźbić z tego i będziesz o mnie pamiętał.
Niemożliwe!
Dobra, co przygotowałeś w środku?
To jest, najlepsze jest to, że wy jesteście tacy pewni, że w środku, nie ma kompletnie nic w środku, ale nie, jest jeszcze jeden, dobra, jest jeszcze jeden prezent. No. Kurde, dobrze, że tylko tego nie kupiłem, bo by był przypał. Ale ten jest lepszy. Ja bym chciał taki prezent dostać. Dobra, drugi prezent jest już normalny. To jest, to masz może. Ja nie wiem, jak się to prezenty, weź odpal, taki zapakowany specyficznie. To jest Jest praktyczny, praktyczny, ty lubisz praktyczne.
To masz może.
Patrz, to jest nowy pasek, bo... Dlaczego? Ale dlaczego? A dlaczego taki? Bo to nie jest...
Przemo się wykosztował.
Nie, bo to nie jest przypadek, bo tak, bo ja też mam ten metalowy i to jest strasznie niewygodny pasek. On może jest, ale on jest mega niewygodny, wiem, że lubisz wygodę, wiem, że lubisz czarne.
Super, Przemek, jestem dumna.
Ja też, serio. Brawa dla Przemka!
No niesamowity.
No to fajnie, wreszcie coś kurde kupiłem porządnego.
Ej, no ale się Przemo tutaj postarał, no.
Nie czytałem.
Nie, tej nie czytałem, tą Gucci, Potęga Mody i od Elon Muska.
Nie.
I też tego nie czytałem. Dziękuję bardzo, Paulinka.
Dzisiaj dostałem zaproszenie na urodziny Karola, więc mam dosłownie moment. Nie miałem jak nic kupić, bo jest niedziela, więc teraz dosłownie przepisuję tekst, który wymyśliłem po drodze i zaśpiewam Karolowi piosenkę do jego starego bitu.
Uuu, la la.
Teraz prezent ode mnie. Masz dwa boksy, biały i czarny, które wybierasz.
Przede wszystkim dziękuję ci, słoneczko, jeszcze raz. Bardzo miło. Już nie spodziewałem się, że będzie prezent od ciebie, bo myślałem, że to już ten dzień był samym prezentem, więc dziękuję bardzo. I ja już wiem, który wybiorę. Ze względu na to, że mamy chmurę i burzę, to żeby była równowaga i żeby, wiecie, żadna nie była tutaj faworyzowana. Skoro mam dzisiaj cały na czarno jestem, to teraz wybiorę biały.
Dobra, to otwórz.
Idę w chmurę. O, ale fajnie!
Otwórz. To są dodatki do twojego pokoju.
Nice. Nice, mega fajnie.
I jeszcze masz kartę do pokerka. Dobra, ale to i tak był psikus, bo i tak dwa prezenty są dla ciebie.
Dziękuję bardzo. Dwa! Słonko, cóż to jest? Bo ja nie wiem.
Jest to taki ekran, na którym wyświetla się napisy do filmu. Czyli jak nagrywasz i nagrywasz na przykład w studiu, to masz sprzęcior, który ci profesjonalnie jakbyś wyświetla na ekranie napisy, co masz mówić.
Aha, co ty dajesz? Dziękuję bardzo.
Masz proszę.
Wiesz, to jest prompter, to się nazywa.
Na obiektyw?
Tak, bo to się właśnie tak odbija, że patrzysz w obiektyw i widzisz te napisy, no nie?
A on nie widzi tych napisów?
On nie widzi.
Co ty mówisz? Ej, to jest zajebiste!
No to fajnie. Proszę.
Super. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego najlepszego, kocham cię.
Ale jestem stary już, tak. Ciebie też to czeka.
No wiem, ale mnie dopiero za pół roku.
<laughs> No właśnie.
To zostałem ja.
Ej, dobra, bo Michu robi najlepsze prezenty, uwaga.
Przy pomocy tego klawisza przejdziemy podróż w czasie.
Dobra.
Co ty mi wręczyłeś, bo mam tutaj małą ściągawkę.
Napisał sobie na tym tekst.
Dobra.
Ale król.
Jedną ręką.
Ja już wiem, co to jest.
Ty wiesz?
Wiem. Gony Jeezy Beat. Panie Karol.
202, 203, 3, 3, 3, 3, Piona Karol i lecimy se tu dalej. 27 lat to jest trochę niebywałe, bliżej ci już do 30 niż 20, ale jeszcze boomerem nie zostałeś. Przez Minecrafta, Pokemony do Fortnite'a i ekipy, potem Daily, czyli prawie, prawie 400 filmiki. Dużo pracy nad Genzie i 5 minutami, żeby rok później skończyć za kratami. Takim wizjonerem trzeba życzyć coś innego niż najzwyklejsze wszystkiego najlepszego. Oprócz oczywistych zdrowia, szczęścia i radości, przede wszystkim tobie, Karol, życzę wytrwałości.
Yo!
Koniec!
3, 3, 3.
Dawaj, Karol!
Gramy pod tym samym logiem. Za ekipę skoczyłbym w ogień.
Ogień, ogień.
Razem 2-4 na dobę. Ludzie ci sami, choć miejsca są nowe. Yo.
Despacito, pari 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 neri penturito.
Te urodziny
Urodziny są Karola! Karola! To urodziny są Karola!
Nie, tylko nie to.
Jeszcze palec.
Jeszcze tam.
Ja dam kolbę, proszę. Slay.
Karol już sosikiem czeka.
Tylko przebitkę muszę nagrać.
Aż się skończą przebitki. Już rób to, David, szybko.
Dawaj, to nie psuj mu przebitki, stary.
O, jest pizza Margaritos Fritos. To jest najlepsza pizza na świecie.
Dzięki Wersow za danie mi tego super przepisu na pizzę. Czuję się teraz mega najedzony. Jest to pyszne. <laughs> Haha.
100 lat, 100 lat. 100 lat. Pomyślałeś?
Kolejna osoba! Jest! I nie ma zmiłuj.
To tyle niespodzianek, tak wyglądały 27 urodziny Karola, jeszcze cała imprezka przed nami, ale już nie będziemy tego nagrywać i już będziemy się świetnie bawić.
Super, dziękuję bardzo za cały dzień.
Nie ma sprawy. Pa!